Hej, hej, ja jestem Ponczekk, a dzisiaj wracamy z kolejnym speedbuildem. Dzisiaj wybudujemy sobie domek dla naszej rodzinki z wyzwania 100 dzieciaczków. Już tyle czasu się do tego zabieraliśmy, że w końcu stwierdziłam, dobra, to jest ten moment, to jest ten czas, trzeba wziąć i to w końcu zrobić, bo inaczej nigdy tego nie zrobimy. Teoretycznie poprzedni domek był spoko, dobrze mi się w nim grało, ale już całkiem sporo czasu minęło, od kiedy go ostatnio wybudowaliśmy, więc pomyślałam, że przydałby się taki powiew świeżości, zwłaszcza biorąc pod uwagę to, jak powtarzalne jest to wyzwanie. Ale zanim przejdziemy do dalszego omawiania całego domku, no to koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału. Zachęcam Cię również do zostawienia komentarza, bo to zawsze wspomaga troszeczkę kanał, żeby YouTube bardziej promował filmy, bo wtedy widzi zaangażowanie pod nim. Ale tak, jak mamy już tą część za sobą, no to przejdźmy do omawiania całego domku. I zacznę od tego najważniejszego, tak mi się wydaje, czyli od inspiracji, dlatego że tutaj bardzo, bardzo mocno się inspirowałam domkiem, który już jest w grze, każdy go ma w grze, bo to jest ten domek, w którym mieszka ta taka rodzinka Rumis. Oni się chyba Rumis nazywają, tak mi się wydaje. Oni w każdym razie też mają domek w Oazie Zdrój, tylko w innej okolicy niż my mieszkamy. Oni znajdują się tam, ojejku, nie wiem, czy będziecie kojarzyć tego takiego dinozaura na mapie. <laughs> To znaczy nawet nie wiem, czy go widać z widoku mapy. Na pewno go widać, jak jest się załadowanym jakby na tą parcelę. To jest w ogóle chyba właśnie w tym dolnym prawym rogu, o ile się nie mylę. Mam nadzieję, że w każdym razie wiecie, o co mi chodzi. Ogólnie no to ja bardzo unikam inspirowania się wszelkimi takimi, wiecie, domkami, które widzę w Simsach. Każdy mój domek, który buduję, albo buduję po prostu spontanicznie, nie mając nic w głowie, albo szukam sobie inspiracji na domek, albo na Pinterestie i tam po prostu już, wiecie, algorytm podłapał i mi jakby podrzuca albo szkice domków. Ostatnio też sporo wygenerowanych przez AI domków, wiecie, na jakieś takie bardziej strony architektoniczne, albo właśnie domki do kupienia, albo właśnie patrzę na strony, gdzie są gotowe na przykład plany domów do kupienia. Tutaj było troszeczkę inaczej, głównie z tego względu, że pomyślałam sobie, że fajnie by było, z racji tego, że mamy tą rakietę, wbudować jakby cały dom wokół niego. No i tak mi się przypomniało, że oni mają właśnie taki kształt domu, taki trochę kwadratowy, z takim, nie wiem, dziedzińcem pustym w środku. Nie wiem, jak to nazwać, ale właśnie stwierdziłam, że to będzie idealne miejsce po prostu na tą naszą rakietę, także może spróbujemy sobie zrobić coś podobnego. Jak weszłam sobie w ogóle na ten domek, to stwierdziłam, że nawet ma całkiem fajny floor plan, więc tutaj też troszeczkę się odgapiłam. No, chcę być z wami w 100% szczera, dlatego się do tego od razu tutaj przyznaję. Ale wiecie, też nie przekopiowaliśmy wszystkiego jeden do jeden, żeby nie było. Dodałam tutaj takie, wiecie, moje akcenty, że tak powiem, więc wydaje mi się, że to jest okej, w sensie, żeby wziąć sobie po prostu taką inspirację, o ile się nie kopiuje jeden do jeden i nie odgapia się tak całkowicie, tylko jednak wkłada się troszkę swojej pracy, troszeczkę swoich pomysłów do tego, no to, że to jest w porządku.
Tym bardziej, że no właśnie, to jest tylko tak jakby, nie wiem jak to powiedzieć, taki szkielet domku, a jakby wnętrze, ta jego dusza, to już jest 100% moja ręka. Także no, mam nadzieję, że to mamy naprostowane. Mam nadzieję, że Was nie zawiodłam tym, że ten domek nie jest, wiecie, taki zbudowany od nowa, całkowicie przeze mnie. Ja generalnie jestem z niego mega zadowolona, podoba mi się to, jak wyszedł. Nie mogę się doczekać już, jak będziemy w nim grać. Mam nadzieję, że Wam również spodoba się jego wnętrze i że Wy też macie podejście takie jak ja, że właśnie o ile to nie jest taka kopia w 100%, no to jakby, no to jest okej, tak? <laughs> Ale dobra, już kończę się tłumaczyć, bo wiem, że zaczynam być już nudna <laughs> pewnie dla Was. W każdym razie przechodzimy sobie już tutaj bardziej do takiego, powiedzmy, trochę meblowania, ogarniania tego domku, bo szkielet jako tako mamy zrobiony. Jeśli chodzi właśnie o to nasze podwórko, no to jest zdecydowanie dużo mniejsze niż to, co mieliśmy poprzednio. Teraz zdecydowanie większą część naszej parceli zajmuje domek sam w sobie, ale i tak udało nam się, wydaje mi się, że całkiem sporo zmieścić, dlatego że po pierwsze mamy plac zabaw. Jejku, w ogóle jak super, że mamy w końcu place zabaw w Simsach. No ja po prostu nie mogłam się doczekać właśnie, aż wybudujemy sobie nowy domek dla naszych 100 dzieciaczków, serii 100 dzieciaczków i będę mogła umieścić tam jakiś plac zabaw. W ogóle to też jest spoko, że jest jakby, że jest kilka takich gotowych presetów, bo nie bawiłam się za dużo jeszcze właśnie z tymi osobnymi częściami, żeby samemu coś tworzyć. Na to jeszcze przyjdzie czas, to się nie obawiajcie, też mam w planach. Mam zapisaną karteczkę, że chcę koniecznie wybudować właśnie jako parcelę publiczną plac zabaw, ale to jeszcze się do tego nie zabrałam, bo nie mam na razie pomysłu, jak to zrobić. W każdym razie, wracając do tematu, no to spoko właśnie jest to, że jest kilka takich presetów, które można sobie ustawić u siebie na podwórku. Oprócz tego, no to oczywiście musiałam wykorzystać nową zjeżdżalnię do basenu. Jejku, jak ja długo czekałam, żeby były zjeżdżalnie w Simsach. Naprawdę, z tego całego dodatku to ja chyba najbardziej się cieszę przez te zjeżdżalnie. Już nawet nie interesują mnie te place zabaw, naprawdę. Mi by wystarczyła tylko zjeżdżalnia. Wodna i taka zwykła. To jest najważniejsze <laughs> dla mnie. No ale tak, oprócz tego, no to mamy też taki kącik dla naszego torcika, dla naszego krowokwiata. Odgrodziłam go tam ładnie, elegancko, dałam mu różne kwiatuszki, żeby miał też tak, wiecie, przytulnie, <laughs> o ile tak to można nazwać. No i podjęłam decyzję, że pod tym jakby zadaszeniem, to tam będziemy trzymać te wszystkie roślinki, które wcześniej mieliśmy w szklarni, dlatego że wydaje mi się, że to i tak powinno działać jak szklarnia, no bo jakby najważniejsze chyba dla gry jest to, że te rośliny znajdują się pod zadaszeniem. Także mam nadzieję, że to będzie działać. Jak nie, no to będziemy się wtedy martwić i myśleć i kombinować. Oprócz tego to jeszcze możecie się zastanawiać, Ponczek, co z grobami? <laughs> <laughs> Jejku, jak nie oglądacie tej serii, to teraz sobie myślicie, jakie groby, o czym ty gadasz, nawiedzona <laughs> kobieto? Przecież to jest rzekomo domek dla dzieci, więc o czym ty mi tutaj mówisz? No więc tak, generalnie no to mamy taką praktykę w tym wyzwaniu, że jakby, żeby nie pomylić sobie, że już mamy dziecko z jakimś tatusiem, no to po prostu się pozbywamy tatusia. <laughs> Że tak to lekko ujmę. No i w ten sposób mamy taką całkiem sporą kolekcję grobów, chociaż no nie jest jeszcze jakaś bardzo duża, ale spokojnie pracujemy nad tym. W każdym razie, tak jak w sumie chyba gadałam już na którymś z odcinków ostatnich 100 dzieciaczków, no to postanowiłam, że zrobimy sobie po prostu taką wystawkę przed domem, <laughs> żeby wiadomo było, jak do nas goście przychodzą, co to jest za dom. <laughs> Także tak, groby będziemy mieć tutaj zaraz przed wejściem, będzie taka wystawka, taki płotek, <laughs> można powiedzieć. Ale te groby to już sobie tam na końcu będziemy ustawiać, bo wtedy dopiero wejdę do wyposażenia rodzinki i jakby będę rozstawiać różne rzeczy, które tam, wiecie, mieliśmy pochowane z poprzedniego domku, między innymi roślinki, no i właśnie te nasze groby i tam chyba z 2-3 obrazy. Teraz przechodzimy sobie do środka, już jesteśmy właściwie w środku i zajmujemy się od razu salonem, gdzie nie pamiętam właśnie, czy my w poprzednim domku mieliśmy kominek, czy nie, ale stwierdziłam, że w tym domku możemy sobie spróbować. Ogólnie to starałam się iść w taki podobny styl jak ostatnio, to znaczy taki trochę mid-century modern, taki troszkę retro, nie wiem. Jejku, ja zawsze się stresuję mówiąc o tych stylach, no bo zawsze powtarzam też, nie jestem od tego ekspertem. Jeżeli mamy tutaj jakiegoś eksperta, to zapraszam do poprawienia mnie. Ale tak, w mojej głowie no to to jest takie retro łamane na mid-century modern. W każdym razie cały, calutki salon właściwie starałam się oprzeć na tym dywanie, bo jakoś tak nie mogłam w ogóle znaleźć jakiegoś pasującego. Ja musiałam wyciąć ponad 10 minut, jak ja siedziałam i wybierałam dywan. No, <laughs> po prostu chora baba siedzi 10 minut i wybiera dywan do domku w Simsach. No ale tak, w końcu natrafiłam na ten i sobie myślę, kurczę, ej, ale on ma fajne kolory, możemy spróbować coś z tym zrobić. No i właśnie tutaj się zaczęło takie trochę kombinowanie, bawienie się tym żółtym, niebieskim, znaczy no takim granatowym. Użyłam tutaj całkiem sporo tej kolekcji Wysmakowany Salon, bo ona ma nawet takie fajne niebieskie odcienie. Dałam też tamtą żółtą lampę z... Ojejku, nie pamiętam z czego ona jest w sumie nawet. Ona jest chyba też z jakiejś kolekcji... Coś tam na maksa? Wystrój na maksa? Mogę się tutaj mylić, ale tak mi się wydaje, że ona z tego jest. Więc tak, tu była główna inspiracja na salon.
Jeszcze nie wiem, czy jest skończony, tak jak mam być w 100% szczera, bo tak czegoś mi cały czas tam brakowało, ale nie byłam w stanie powiedzieć, co to jest. No i pomyślałam sobie, dobra, na razie to zostawimy i najwyżej w trakcie rozgrywki coś się tam doda, jak nam się przypomni. Czy może wy macie jakiś pomysł, czy o czym ja mogłam tutaj zapomnieć? Dałam tam pod ścianą jakby po prostu obrazek i półkę, żeby nie było też jakoś tak bardzo pusto. No, ale tak ogólnie no to wydaje mi się, że coś tam powinno być, tylko po prostu nie pamiętam co. Oprócz tego to jeszcze zaczęłam się obawiać, czy nie zabraknie nam kasy, więc postanowiłam, że sprzedam te owoce pieniążkowe, co mieliśmy w wyposażeniu. No bo no to nie jest cheatowanie, tak, normalnie je wyhodowaliśmy, normalnie mamy kupione to drzewko pieniążkowe, więc na wszelki wypadek stwierdziłam, że weźmiemy i sprzedamy te pieniążki, żeby na bank nam tutaj na wszystko starczyło. Ale no zostało nam całkiem sporo kasy, więc definitywnie jak będzie następny odcinek, no to sobie odejmiemy tą kasę. Znowu albo wyzerujemy, albo tam nam zostawię 1000 czy coś koło tego, żeby wiecie, tak też łyso nie było. Ja w ogóle tutaj pod koniec zaczęłam robić jakieś takie, pod koniec buildu, jakieś takie absurdalne rzeczy, typu w jednej toalecie to ja dałam tam złoty kibelek <laughs> z tego dodatku Zostań Gwiazdą, no bo już po prostu starałam się wydawać tą kasę jak tylko się da. Wzięłam najdroższą lodówkę. Ta lodówka chyba kosztuje 13 tysięcy, o ile się nie mylę. Starałam się też tam wcisnąć tą kuchenkę drogą, ale no jakoś tak w ogóle mi nie pasowała i stwierdziłam, dobra, już trudno, nie będę jej wciskać na siłę. Mamy tutaj też chyba dwa komputery. Tak mi się wydaje, że dawałam dwa komputery i oba są tymi najdroższymi po 10 tysięcy. I w dalszym ciągu na koniec zostało nam mega dużo kasy. Także trzeba będzie się tym zająć, żeby nie było znowu zbyt łatwo, żebyśmy nie mieli właśnie za dużo kasy. Ale to już jest problem nie dla mnie, tylko dla przyszłego pączka. <laughs> Będziemy się już martwić tym w przyszłości. W ogóle ja myślałam, żeby coś robić takiego co jakiś czas, żeby utrudniać nam to wyzwanie. No bo jak mam być szczera, to ja też często się nim nudzę. Bywają takie momenty, że mam taką całkiem sporą zajawkę na nagrywanie go, ale też zdarzają się takie momenty, gdzie już po prostu nie chce mi się nawet patrzeć na tą rodzinkę. Chociaż mam mega duży sentyment, jeżeli chodzi o Harper. Myślę, że jejku, jak mam być szczera, to nie wiem, czy wolę ją, czy brokolinę. To byłby bardzo trudny wybór, ale jednak Harper ma dla mnie takie szczególne miejsce w serduszku. No, gramy nią od, o ile się nie mylę, stycznia. Wydaje mi się, że jakoś na początku roku zaczęłam to wyzwanie. Jejku, w ogóle zaczęliśmy to wyzwanie na początku roku, a mamy dopiero 30 dzieciaczków. Rozumiecie to? Przecież my będziemy to robić chyba przez następne, no nawet nie wiem ile, 100 lat chyba. <laughs> Także tak, definitywnie potrzebujemy tutaj jakichś takich urozmaiceń, żeby było w miarę ciekawie, żeby nam się nie znudziło. O właśnie, a propos nudy, miałam się was pytać, ale to tak wiecie, już kompletnie poza Simsami, w ogóle nie w tematyce YouTube'a. Chciałam się was zapytać o jakieś polecajki, jeżeli chodzi o jakieś filmy, to znaczy może macie jakieś takie spoko filmy albo seriale, które na przykład oglądacie co jesień, albo które mają właśnie taki nastrój jesienny, halloweenowy. Nie muszą być to koniecznie horrory, mogą też być takie po prostu w klimacie jesiennym, ale jak macie jakieś spoko horrory, no to też możecie wrzucać jakieś fajne tytuły w komentarzach. Może mi się uda namówić mojego narzeczonego, żebyśmy coś sobie oglądali, chociaż on nigdy nie lubi oglądać horrorów ze mną, bo ja potem tylko <laughs> całą noc go tylko budzę, jak się, nie wiem, jak tylko cokolwiek usłyszę w mieszkaniu, nie wiem, sąsiad coś będzie szurać na górze, czy tam na klatce jakiś hałas będzie, no to ja od razu już, co się dzieje. A tych hałasów w domu mamy naprawdę całkiem sporo, biorąc pod uwagę, że po pierwsze mieszkamy w bloku, po drugie, no mamy dwa koty, więc no... <laughs> Więc możecie sobie wyobrazić, że najbliższe kilka nocy po oglądnięciu takiego horroru, no to nie ma snu, nie ma snu, absolutnie. To jest tylko po prostu czuwanie i każdy odgłos to jest duch w 100%. Ej, w ogóle, ale mi się przypomniało, to mogę wam opowiedzieć taką, no nie powiedziałabym, że to jest straszna historia, no ale powiedzmy, że mamy teraz taki nastrój jesienno-halloweenowy. Generalnie to było już jakiś czas temu, bardzo dawno temu. Coś nagle hukło w mieszkaniu i tak słychać to było głośno. A nie było to też jakoś bardzo późno, to znaczy położyliśmy się do łóżka, już minęło trochę czasu, no i już tak w sumie oboje zasypialiśmy praktycznie, no ja byłam nawet w takim półśnie, że naprawdę tak mnie to mocno wyrwało z tego i się mega przestraszyłam tego hałasu, no i mój narzeczony wstał, żeby sprawdzić, co się stało, no bo też wiecie, mamy te koty, no to któryś coś mógł zrzucić albo coś, no to żeby to podnieść w razie czego. No i okazało się, że to kalendarz nam spadł po prostu. No i dobra, wziął, podniósł to mój narzeczony, powiesił go z powrotem, no i tam jeszcze stoi tak jakby na korytarzu pomiędzy, bo drzwi od kuchni są zaraz obok drzwi od sypialni. No i jakby stoi tak, że jakby stoi na korytarzu i jakby on widzi i kuchnię i ja z nim gadam z łóżka. No i coś tam, nie wiem, ja coś tam chyba zażartowałam właśnie, że to duch zrzucił, no bo wiecie, ten kalendarz był na takim haczyku, więc to tak no, dziwnie by było, gdyby on sobie tak sam spadł po prostu. No i jak gadamy o tym i ja się coś tam śmieję, że duchy, ten kalendarz spadł znowu. Ej, naprawdę. I w tym momencie my już tak po sobie patrzymy i takie, ej, o co chodzi? <laughs> Co się dzieje? I tak mój narzeczony, wiecie, on jest taki bardzo sceptyczny, bo ja to od razu, jakikolwiek hałas, to od razu duchy na bank, 100%. <laughs> <laughs> Ale on jest sceptyczny. No i już tutaj miał taką troszeczkę zagwozdkę, no bo no stał przy tym, nie widział, jak to spadało, no po prostu spadło samo. No ale w każdym razie podniósł to i tak się patrzy na mnie i ja się na niego patrzę. Odłożył jeszcze raz ten kalendarz, jeszcze raz go zawiesił i ja już, wiecie, kołdra po prostu pod sam nos, chowam się. <laughs> On tam stoi i patrzy się. I znowu spadł ten kalendarz. Co się okazało? My ogólnie no, wynajmujemy mieszkanie, więc nie możemy jakby wywiercać się. No i kupiliśmy takie, wiecie, takie haczyki przylepne do ściany. I ten haczyk po prostu jakby ten klej z góry nie trzymał i pod ciężarem kalendarza to on się odlepiał i ten kalendarz się z niego zsuwał i spadał, a z niego znikał ten ciężar, który sprawiał, że się odlepia, więc on z powrotem się przylepiał do ściany. I <laughs> ale się wtedy śmialiśmy po prostu. Ja byłam po prostu tak spanikowana. On już też właśnie mówił, że kurde, że już się zaczął naprawdę zastanawiać, że może to jednak duchy. Ale nie, to nie były duchy, to był jednak po prostu <laughs> klej. Mam jeszcze kilka takich głupich sytuacji, czy to właśnie już z takiego dorosłego życia, czy to z dzieciństwa, gdzie od razu, wiecie, mózg, wyobraźnia robią nam sztuczki, od razu sobie coś sama dopowiadam i tak dalej, a potem się okazuje, że to była jakaś kompletna bzdeta. Także nie wiem, jak chcecie, to możemy sobie na przykład w przyszłą niedzielę, znaczy no tą, co teraz będzie, bo myślałam nad tym, żeby wybudować jakiś taki nawiedzony dom albo dom dla wampira, to możemy sobie zrobić taki speed build właśnie, że poopowiadamy sobie troszeczkę jakieś takie straszne historie, to znaczy straszne w cudzysłowiu, czyli takie, które po prostu okazały się, że to wszystko było dziełem naszej wyobraźni. No wydaje mi się, że chyba każdy miał taką chociaż jedną sytuację w życiu, że po prostu no coś było dziwnego, coś było nie tak i już umysł płatał figle, że to może coś jakieś paranormalne, ale jednak wychodziło, no, że to żadne duchy, nic takiego, tylko po prostu albo jakaś usterka, czy tak jak w tym przypadku <laughs> to był słaby klej. No ale tak, wracając, no to jak macie jakieś spoko filmy takie jesienne, no to koniecznie zostawcie w komentarzu jakieś propozycje. Właśnie szukam czegoś takiego do oglądnięcia. Ja lubię właśnie na jesień oglądać sobie Harry'ego Pottera, no ale to wiecie, oglądniemy i co dalej? Mamy cały październik, no cały, końcówkę października i cały listopad. Także jest dużo czasu na oglądanie filmów. Jak coś macie ciekawego, to wrzucajcie koniecznie w komentarzach. Dobra, ja się tak rozgadałam, że my już praktycznie tutaj kończymy nasz domek. Także co, jeżeli Ci się spodobało, no to koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz. Ja wiem, znowu o tym gadam, jestem nudna, ale koniecznie to zróbcie. Już niedużo nam brakuje do 5000, także biegnij powiedzieć mamie, tacie, siostrze, bratu, psu, chomikowi, komukolwiek, <laughs> żeby koniecznie zasubskrybował Pączka, bo liczę na to, że może uda się do końca października dobić 5000, ale dobra, zobaczymy. Nie chcę zapeszać. <laughs> No ale w każdym razie ja Ci raz jeszcze bardzo dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się już niebawem. Cześć!